Ty, tu nawet wiedziałem, że takie były te. Porobione podesty wielkie. Przejąłeś to nie przejąłeś?
Mhm. Przyjęte.
O, coś jest, czekaj, jakiś pojazd jest. Co ja tam mam? O, ja mam, tu ja tu mam. Tom.
Jeden zabity?
Czekaj, ten pojazd tam był.
Prawa strona.
Gdzie on się schował? Za kontener.
Tak, widzia... widziałem gdzieś pojazd.
Tak, za kontener się tam schował.
Też go widziałem.
Pod nami jest.
Czekaj, się obrócę. Gdzie on jest?
Tam, gdzie strzelam.
Oberwał!
No. Czekaj. Ja teraz widzę, gdzie oni się chowają. Teraz ja mam tą podczerwień. Co tam widzisz na tym C jeden?
Lewej? Piechoty.
No, no była. Zaś się zahaczysz o te.
Nie, spoko.
Pojazd tu jest. Po lewej był pojazd.
Po lewej.
O, śmigło.
Widzę?
Śmigło. Wnieś się do góry, bo jest nad nami śmigło. Latak za nami.
Nie widzę go.
Jest, jest, trafiłem go.
Ja go nie... O kuźwa! O kuź!
Kurwa, co ty zrobiłeś?
Ty, ja nawet nie widziałem, ja nie, nawet nie widziałem, w ostatniej chwili zauważyłem ten wiatrak.
O! Kurwa, osuwnicę się rozpierdolił.
<laughs> Ty, nawet nie widziałem tej suwnicy, kurnia, w ogóle.
O. Co wziąłeś? Jakiś pojazd czy co?
Tak, widziałem coś, no. Chyba to, co żeśmy jeździli ostatnio w trójkę czy czwórkę.
Czekaj, ja tu nie mogę zmieniać, a czekaj, a F trójka. A, F cztery, nie. To nie jest to samo chyba.
Ja, co tu tam przejęli wszystkie punkty?
Śmigło.
Co to, kurwa? Pojazd jest.
Gdzie?
No tutaj po lewej jest.
Widzę, widzę, widzę.
Ale go ciężko rozjebać, on ma taki pancerz ma. Czekaj.
Spoko, damy radę. Damy radę. Muszę się oddalić.
To ty... Ja go nie mogę z tego swojego działeczka.
Ja już go namierzyłem.
Widzisz, jak szybko się odrodził, już ma znów pełne życie. Mm.
Spoko, ale z rakiet go rozwalimy. On jest trupem.
Coś nas strzela, kurwa. Czy to on tak nas strzela?
Czemu nie mogę namierzyć go? On jest w dymie.
Widzisz, jak szybko se życie odnowił? Wiem, że coś nas strzela.
E! Uciekaj, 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 bo coś trafia.
Co nas rozjebało, powiedz mi? No ten samochód.
Tak. To jest ten wóz opancerzony, co nas rozjebał. E, dobra, to tu już... O, już nic nie możemy wziąć. W ogóle wszystkie punkty nam przejęli.
Ale kurwa. Trzeba coś... Coś ręcznie tu trzeba, kurwa, zawalczyć.
Musimy coś obronić. Musimy coś, musimy coś obronić.
Dawaj, tu zobaczymy, co tu będzie. Kurwa, tam są dwa pojazdy.
Czołg!
Ale mnie jebną, kurwa.
Ej,
Pojazd! Uważaj, bo tam goście są.
to trzeba je rozwalić.
I, i pojazd uważaj, bo tam jest.
Rozwal go.
Nie mam nic na pojazdy. Ewentualnie mogę go rozpieprzyć znów z tego.
O, to dwa pojazdy są. Dwa pojazdy są, Mariusz.
Kurwa, i mnie rozpierdolił.
Sebo, tam dwa pojazdy są.
Chciałem go z palnika już wziąć, ale niestety nie zdążyłem. A ty za daleko jesteś, dobra.
Kurwa, strasznie dużo pojazdów tutaj jeździ.
Gdzie ty jesteś? Na górze.
Ty, koło mnie dwa. Dwa pojazdy koło mnie.
A gdzie tam wlazłeś na tą górę?
No wiesz, ja mam linkę, nie?
O.
To się mogę po górach poruszać.
To to tak napierdala tam w moje działko.
To coś poprzejmować, bo tutaj jest lipa coś.
Gdzieś tam gościa widziałem, ale już go nie ma.
Daj im poprzejmować punkty, bo powiem ci, że słabo tu rządzimy. No, już połowa sił.
No to nasz, kurwa. Ale tam jest gościa. Gdzie są te punkty do przejęcia?
Jeden przejąłem.
Się zgubiłem w kontenerach.
Mam wroga.
Kurwa, coś przyjechało, Tomasz.
Wiem, dlatego spierdoliłem. Ty go zabiłeś?
Nie.
A, mój pies chyba go zabił.
Co, na A dwa idziemy?
Tak. Lecimy tam! Dobrze mi się wydawało, że gościa widziałem.
A tu się wtedy rozjebałeś śmigłem, pamiętasz?
Tak. Widzę tu gościa.
Gdzie ich widzisz?
Na dole.
No a tak daleko.
Jeden zabity. Ja mam tego gościa z holowniczą linką, także mi lepiej jest wchodzić na kontenery, wiesz?
Dobra, teraz dwa trzeba przejąć. Tak biegam, biegam.
Przejmujemy. Na razie dobrze idzie. Punktów mamy na razie. Chyba, ale dobrze.
Działko niech se tu postoi.
Jest wróg. Zabity.
Dobra. Na A jeden. Uważaj, bo coś jedzie. I napieprza głupie.
Zabity. Jeden.
I moja działko działa. Czyli coś tam na te A dwa znów przyjechała.
A nie na jeden?
Czekaj, może zabiło kogoś.
A, tu ktoś pode mną jest.
Kurwa, zajebali mnie. Na środku drogi.
To iść po ciebie?
No idź. Ale zabij. Nie, tamten uciekł już.
A to twoje działko jest, kuźwa.
A ktoś tu podbiegł.
Gdzie, gdzie ty jesteś?
No już mnie ktoś zreanimował.
A, ty daleko byłeś. Ja, myśl... ja do twojego działka szłem.
No na jeden mieliśmy, przecież mówiliśmy. To gdzie ty pobiegłeś?
A. A ja wróciłem się, bo twoje działko mi zmyliło. Widzę wroga.
Też coś widziałem.
Zaznaczyłem ci go.
Tam był z przodu jeden.
Ktoś do mnie strzela, snajper. Teraz dużo sektorów przy- przejęliśmy.
Ta, tu dziwne, że aż tak mało śmigieł tu lata, co? Gdzie idzie? Który punkt teraz idziemy? B jeden?
Yy, chyba B jeden, no. Kurwa, jakim cudem ja tam nie weszłem?
Coś tu strzelało. O, dobra. Gdzieś od tyłu. O Jezu, co tu się dzieje, kurwa, ty. Tu to dopiero wojna.
Co?
Już mnie strzelają. Jak ten gościu się tu znalazł?
Nie wiem, ja wziąłem jakiś samochód sobie, przy... przywołałem.
A bo tam pojazd jest. O. Jak ja mam go zabić? Może jakoś od góry go czepnę.
Już go rozwaliłem. Znaczy musi...
Ale pełno jeszcze jest tej.
Co mówisz o piechocie?
Mhm.
Zaraz ich nie będzie.
Schował się jeden tam, kurwa. Za ogniem i go chuja widać. O, leci śmigło. Kogo? Kogo? Ja z chęcią bym rozjebał.
Wrogi!
Gdzie on jest?
Nad drzewami! Nad nami! Kurwa i napierdala mnie, nie? Gdzie on jest?
Hehehe, <laughs> dostał raz.
Gdzie on jest? Ja już go nie widzę.
Raz, raz dostanie drugi raz. Flary myślał, że puści, ale...
Na... Namierza mnie.
Kurwa, udało się. Na szczęście nie ja.
Mnie namierzał, nie?
O kurwa, coś mnie napieprza. O Jezu, zabili mnie, gościu tu był. O. Jebnął go tam któryś z noża. Po... Gardło mu pod... podciął. Mówiłem, że tu są.
O, sytuacja się przeniosła gdzie indziej.
Dobra, i co? I mam taki kawał biec teraz.
Mhm.
Ale rozjebany. Nie miał szans.
Kto tu we mnie strzela? Kto, kto, kto? Ktoś strzela, ale chuj wie skąd. A, ta się menda schowała, kurwa.
Rozjebany.
Zaraz tu ze skarpy się opuszczę i... Lecę.
O kurde, dwa punkty straciliśmy.
Ja pierdolę, prosto na czołga wyleciałem. I na samochód opancerzony. Kurwa. Ale szczęście miałem. Dawaj, drona se polatamy. Kurwa, pocisk! <laughs> Ale go wykujałem. Jakśmy chcieli pociskiem namierzyć, ta?
Ja pierdzielę, zasłonili tutaj.
Wszyscy mnie tu atakują pociskami. To ale tym dronem się dziwnie lata. Gdzie bym sobie wylądował? Tu? Tu? Może tu? Dobra, wyłaź. To i tak zaraz wybuchnie.
Tu mnie trafił.
Tutaj poza polem walki jestem. Co my tu mamy? Dobra, nie trafię go tak z daleka.
Kto strzela? Kuźwa, tu jest. O kurwa, dwóch.
I dron spadł.
Skąd tu się dwóch wzięło?
Gdzie oni są?
Tam jest czołg jakiś piśnięty.
Ta lina się przydaje, powiem ci.
Nie wiem, liny nie mam.
No, amunicja mi się kończy.
Chodź na te C jeden. Kurwa, ile to było? Dawa czemu?
A, tylko zabiłem ładnie. Dobra, my tam kurna w ogóle punktu nie mamy przejętego. Tam koło ciebie jest punkt do przejęcia.
No ja C jeden przejmuję.
No właśnie lecę tam. Jakiś gościu tutaj zabiłem. Typa.
Dzisiaj tam strzelają, się zabić nie mogą, kurwa. To cię tak, kurwa.
Nie wiem, ktoś mnie tak sieknął.
Plecy ci napieprzali.
To my tu mamy wszystkie punkty. Tu jest tylko wrogi czołg.
O kurwa, na C jeden tu są. Jak niby ponosimy straty.
Wrogi czołg jest. Tu jest wrogi czołg. Tu jest dwa wrogie czołgi. Dwa, nie mam czym ich sieknąć, nie? Nie mam czym ich sieknąć.
Dobra, C jeden też przejmuję.
Przyjęte.
A nie ma czym mi sieknąć.
A gdzie jest ten czołg? A.
Są dwa. Zaznaczyłem.
Kto mnie tu strzelił? Nie ma wyżej wejścia.
Kurwa, rozjebałem się. Masakra.
Oho. Ktoś mnie chciał przyczaić.
Naprawdę nie można się odrodzić? Idę siku. Zaraz przyjdę.
Tam nic nie ma. Jedynie T B zostało. No tam jest czołg, ja nie mam nic na czołg. I tam drugi. Kurwa. No i co ja mam? Może go tak potraktuję letko z działeczka. On go pewnie zaraz rozwali tak. <laughs> Kurwa. Jeszcze tam gościu coś rzuca. Chować się.
Jeszcze trochę oberwą i będzie po nich.
Jak tam wygrywamy?
Tak.
Tak?
Mhm.
No dobrze, to jest, to jest okej. Bo ja nalecę z północy i...
I co tu trzeba? C jeden. O, C jeden przyjąć, A dwa. Jest trochę tego. Kurwa, ten pojazd tam jest.
A i tu jakiś pojazd jest koło naszej bazy.
No mówiłem.
Gdzie on jest?
A to nie koło naszej bazy, ja tu jestem koło tego. A te C jeden se przejmę.
Jezus Maria, głupi helikopter. Nie ma, nie mam kurde nic na te. Tylko naziemne.
Ale im tu wpadłem. <laughs> Nie spodziewali się tego. O Jezu, ile ich jeszcze tam jest.
No i groma jest wszystkiego. W ogóle pojazdów w ciul lata.
Patrz jak pojazdów, a ile ludzi tu w kurwa biega.
Gdzie? Na którym punkcie?
Gdzie ja jestem na C jeden.
No to wszystkie punkty są przejęte.
A mu se pozbieram. Kurwa, już mnie dorwali.
Goście z bazukami tu napierdalają. Gdzie jesteś? Na którym punkcie?
Na C jeden.
Dobra.
Ci gości to w ogóle nie umieją jeździć. W ogóle, ty. Zaczęli się między sobą i pa. Wiesz, oni tak od, już od pięciu godzin jeżdżą, kurwa. Się pozacinali między sobą i tyle, co nie?
Dobra, za... Trzeba im zapierdolić te pojazdy.
Trzeba zajebać te pojazdy, kuźwa.
Ja tylko mogę jeździć, bo co ja tu mam zrobić? No, ja jestem tylko kierowcą.
Bo nic nie zrobią fermy.
Może przyjadę tego, ale chociaż nie, bo się schowa. Dawaj, ja go przyjadę. Mówiłem.
Dobra, to już rozjebany jest.
Musiałem go dobić.
Nie bierzesz jeńców? Oglądałeś tego Shoguna na Disneyu?
Nie.
Powiem ci, że chyba stara wersja była lepsza.
Ty się palisz.
E, wygraliśmy.
No.
Rzucili mnie tym gównem.
A, tym palącym się. Dalej.
Mhm.
Ty, ale tylko siedemdziesięcioma trzema punktami.
Ale daliśmy radę.